To dzisiejsze wydarzenie różnie można czytać, ale ja myślę, że ono pokazuje, jak bardzo w nas Duch Święty już pracuje takim pragnieniem spotkania, przeżycia Kościoła we wspólnocie, która jest najpierw sama w sobie znakiem miłości, a potem jako taka też ma siłę właśnie wyjścia ku światu. I ufam bardzo, że Duch Święty będzie w nas tak dość mocno pracował i mocno nas przynaglał, tak jak ku temu dzisiejszemu wydarzeniu po wakacjach we wrześniu. I jak tu jesteście, wszystkich was zapraszam na już szósty Kongres Ogólnopolski Nowej Ewangelizacji, który będzie w Łodzi. Ma bardzo piękny tytuł Rewitalizacja. W tłumaczeniu na język Nowego Testamentu nowe stworzenie. Po łódzku rewitalizacja. Kongres jest od dziewiątego do jedenastego września, więc moment, nie, moment jest wybrany, ufam, na modlitwie i w jakimś uczciwym rozeznaniu. Też mamy taką nadzieję, że wrzesień będzie czasem jakoś spokojnym i że będzie można ten kongres przeżyć, nie online, tylko w realu. Natomiast sam termin nie jest najszczęśliwszy w tym sensie, że właśnie z wakacji trzeba się zmobilizować, żeby się odnaleźć, nie? Gdzieś. A to studenci to jeszcze w ogóle będą na wakacjach, nie? A jak nie, no to będą się jakoś budzić dopiero. Na przykład. Dlatego, żebyście nie musieli czekać aż po wakacjach, to od dzisiaj są uruchomione zapisy na kongres. Specjalnie dla was. Absolutnie. I kto dzisiaj na przykład poświęci drugą połowę meczu, to może mu się uda zapisać na kongres. Ten mecz mi się przypomniał w związku z ostatnim śpiewem uwielbieniowym. Jakoś tak pomyślałem, że kantorzy jednak liczą na oglądnięcie dzisiaj meczu.
Powiem tak, że organizując ten kongres wszyscy mamy wielką nadzieję na to, że się środowiska ewangelizacji, a to znaczy też bardzo mocno wszystkie środowiska Strumienia Łaski, że się zejdą razem. Czyli że na kongresie wypełni się też to, o co chodzi w Charis, nie? Czyli doświadczenie jedności, doświadczenie Kościoła, który jest ciałem w Duchu Świętym. Ważne jest, żebyśmy się spotkali. I tak jak zwykle na kongresie spotkamy się na rekolekcjach, które będą głoszone w trakcie kongresu, na poważnej refleksji pastoralnej z wykładami, z warsztatami i na końcu z dużym wydarzeniem ewangelizacyjnym na stadionie Orła. To jest dla tych, którzy nie są z Łodzi, to jest stadion żużlowy, nie piłkarski, żużlowy. I to wydarzenie popołudniowe jedenastego będzie ewangelizacyjne, będzie jednocześnie zamknięciem kongresu. Myśleliśmy najpierw, żeby kongres trwał do dwunastego, ale jak dobrze wiecie, dwunastego jest beatyfikacja księdza kardynała Wyszyńskiego i Matki Czackiej. Wielkie wydarzenie dla Kościoła Polskiego, więc y, trudno, żebyśmy wtedy kongresowali. Lepiej kto może, niech się wybierze do Warszawy, z Łodzi nie jest daleko. Nie? Albo do domu i spokojnie przeżyje tę beatyfikację, bo dostajemy znak od Pana Boga. Beatyfikacja jest zawsze darem Bożym. Pan Bóg jednak dla nas wyznaczył tych dwoje świadków, byśmy się im przyjrzeli. Więc bardzo was zapraszam na kongres i bądźcie też jego świadkami, apostołami, mobilizujcie innych. Na stadionie Orła jest dziesięć tysięcy miejsc. U jezuitów, jak widać, jest dużo miejsca, a może być jeszcze więcej. Także zmieścimy się, proszę się nie bać. Bardzo, bardzo zapraszam. I nie ma zniżki dla tych, którzy się wpiszą dzisiaj, ale jest przynajmniej miejsce zagwarantowane. No. A teraz już wam pobłogosławię i y, bardzo wam dziękuję za to spotkanie, za tę Eucharystię. Wracajcie bezpiecznie do domów. No i już macie trasę przetartą do Łodzi, więc już się cieszę waszą obecnością we wrześniu. A niech ktoś nie przyjedzie. Ojciec Jacek mówi, że wszyscy zostali zapisani, więc W połowie pierwszego dnia kongresu wyślemy przynaglenie do tych, którzy nie przyjechali.